Dzień dobry, MT Lasko, Tomasz Toporek. Zapraszam do prezentacji wózka marki HELI. Jest to wózek elektryczny z nowej serii G3. Wózek ten może pracować z baterią trakcyjną kwasową, jak również z baterią litowo-jonową. Wózek o udźwigu 5 ton, wyposażony w maszt z podnoszeniem do 4 metrów. Jest to standardowy maszt duplex. Zapraszam do prezentacji.
W wózku zastosowano mokre hamulce. Takie rozwiązanie gwarantuje bezobsługową i bezawaryjną pracę. Silniki jazdy i podnoszenia są prądu zmiennego AC. Maksymalny maszt, jaki możemy zastosować w wózku, to wysokość podnoszenia 7 metrów. Napięcie 80 V. Superelastyczne opony są wyposażeniem standardowym. Boczna wymiana baterii jest również wyposażeniem standardowym. W wózku możemy zastosować baterię kwasową, jak również litowo-jonową. Sterowniki mamy do wyboru Zappi lub InMotion, umiejscowione w bardzo dogodnym miejscu, co znacznie ułatwia pracę konserwacyjną. Zmiana kierunku jazdy w manetce. Dziękuję za uwagę i zapraszam do współpracy.